To arrange the machines for continuous flow.
I znowu ta pierdolona T V.
All atoms are alike.
Przecież to kurwa nic nie ma.
Listen to the sound of the sun and the stars. Applying force.
O, pornole!
There's a lot of resistance to anything going. Data cassette and joystick. Four software programs including Introduction to Basic.
No to będą kół dom sześć dziewięć.
The Commodore sixty-four Family Pack, a value of seven hundred dollars for just four hundred ninety-nine dollars.
No to rozkręcamy tą jebakę. Do pracy, rodacy.
Kraju mataczy, to my Polacy. Głos kraju bez pracy, to my Polacy. Tu żyjąc walczysz, to my Polacy. Wiesz co to znaczy, to my Polacy.
Bez wódki grymasy, to my Polacy. Stale bez kasy, to my Polacy. Wieczne cwaniaki, to my Polacy. Wiesz co to znaczy, to my Polacy.
Kurwa, <laughs> hahaha, mam tekela. Łysy, chodź tu kurwa.
A ten pedał znowu mnie przez sufit zapina.
No pierdolę, schodzi czy nie?
Dobra, idę do tego lamusa. Co chcesz, frajerze?
Patrz na to, kurwa!
O kurwa, Tekken pięć. Pojebało cię. Grać nie umiesz.
Zamknij mordę, kurwa, szmato. Poszedł ten frajer i mam nockę.
Chodź za mną, pedale jebany.
Jebane pedale, idę za tobą. A co ty kurwa masz?
Najnowszy model peceta.
Skurwiaj! Kondor sześć dziewięć lepszy.
Haha, wypierdalaj na tego swojego Tekkena. Ja to mam dopiero kala w szóstkę, frajerze jebany.
Haha, przegrałeś, frajerze! Ja to mam pomysła dopiero.
To ja będę Rambo, a ty będziesz Termin. A, ja mam M P pięć, a ty masz Shoguna, frajerze.
Na wojnę by się szło!
Na wojnę by się szło! Ho, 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 ho.
Ho, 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 ho!
A, mam Ruska na koncie.
My walczymy ze szłabami!
Termin, uważaj za tobą!
Headshot.